Siemaneczko, ludziska, z tej strony Kat. Witajcie w kolejnym odcinku. Q, M, Hexi, Hexxit. No. Nie, nie, kurde. Przepraszam, że mnie tak długo nie było. Ogólnie zobaczycie, znaczy nie robiłem nic ważnego, znaczy robiłem dużo rzeczy, tylko to chyba ta rzecz, którą robiłem, z najważniejszych rzeczy, którą robiłem. Znaczy, byłem zajęty, nagrywałem cały czas, tak cały czas, byłem skupiony na nagrywaniu. Kiedy się skapnąłem, że nie mo-, nie, że często mi się nagle wyłączało nagrywanie. Bardzo was przepraszam za takie rzeczy. Na serio, w tym odcinku nie będziemy nic specjalnego robić. Zrobiłem bazę. Będziemy szybko. To jest co chciałam. Chyba jestem na złym. Aha, to była taka przykład. No to. No. Szybko zabijemy potwory. Musimy jakoś się tam przejść. Jakimś cudem. Wcześniej widziałem walkersy, które jadą na krowach. Może rano. Albo wiecie co? No. Przepraszam, musiałem, ale... Czemu? No bo nie mogę na przykład nagrywać całą noc odcinek, kiedy rano się zrobi, już muszę kończyć odcinkiem. Teraz będę się starał. Apocalypse Rising. Naprawili to. I teraz da się robić save'y, więc może zaczniemy z tego więcej nagrywać. Stop It Slender, koniec. Nie będzie już Stop It Slender. Czemu? Gra się zepsuła i się nie chce robić. Znaczy, przynajmniej się nie, za-, nie, nie zapisało mi się ani razu Stop It Slender. Nie wiem, czy powróci. Jest na razie zatrzymana. Nie wiem, czy już ogłosiłem koniec serii z Skyblock. Może jeszcze nagram. Nie mogę, czemu? Bo twórca zresetował zresetował um, mapę. Wszystko zaczęli wszyscy od początku. I po co mam nagrywać, kiedy od początku na, na serwerze na przykład trzysta razy. Skrzynka tu powinna być.
Szkoda. Fajne, co dodali, to Ruins mod. I piszcie, czy chcecie z Pingwin P K piątki, żebym nagrywał. Mogę nagrywać. Mogę. Tylko wiem, że dużo ludzi już to robi. Przynajmniej myślę, że dużo ludzi. I możecie albo Pingwina oglądać, jak gra, albo mnie. Nie będę zły, jeśli Pingwina wybierzecie. Piszcie w komentarzach też, czy chcecie. Ale piszcie. Mogę zacząć różne, różne mapy. Mogę grać, nie wiem, wysyłajcie mi mapy, na przykład escape'y, parkury. Okej. Okay. Musiałem, przepraszam, cię sprawdzić. Tak. Mam nadzieję, że nagrywam już. Muszę mieć cały czas pod kontrolą czas. Crafting block z drugiej strony. Bo nie umiem po prostu przestać tak na przykład dziesięć minut i zamiast powiedzieć pa, tylko mówię na przykład <gasps> o sorry, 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 na przykład jak wtedy nagle to skończę na sorry, sorry, gdzie i tak potem zginąłem. Dobra. Jak to survival? Trzeba zarządzić sobie jedzonko. A jako że no, muszę zrobić farmę. Musimy zrobić farmę jedzenia. Mam już ogólnie cały plan, co chcę zrobić. Tylko nie, nie umiem go zrealizować. Jeśli wiecie, o co mi chodzi. Stary.
Jak to działa? Musiałem coś sprawdzić. Nie wiem. Przepraszam, musiałem coś zrobić. Będziemy robić podstawowe. Piszcie, jeśli wiecie, o co chodzi. Ja nie. Nie jestem tak ogarnięty, ogarnięty tymi modyfikacjami. Więc sam jeśli nie wiem, jakie są wszystkie modyfikacje. Nawet nie odkryliśmy ich chyba jeszcze połowę. No chyba tak. Zostało nam... Ale? Okej. Mam jeszcze minutę, nagram. Obiecuję, że teraz będę sadzić bardzo szybko. Będziemy bardzo szybko będę nagrywał. Będę, znaczy nie bardzo szybko, tylko bardzo dużo. Chciałem powiedzieć. Bardzo szybko będę próbował dla was nagrywać, żebym mógł. I po prostu będę się starał, no. Czy to jest stone, który wypa- ma wypaść z niego to coś? Nie wiem. Dobra, chyba się już możemy żegnać nawet. Okej, to jeszcze tak dobijemy do dziewiątej minuty. Tak zrobiłem, dokończę te krówki i tyle. Tak dobijemy. Coś. Widzieliście? Jakiś kryształ. Dobra.
No. Nie wiem. Widzicie znowu? To muszę to sprawdzić. Albo i nie. Dobra. Widzowie, jeśli tutaj nie będzie prawa, kończymy. Okej. Nie no. To dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. Obiecuję, że będzie więcej takich odcinków. Przysięgam. I widzimy się w następnym odcinku. I, i tyle, no. Czy to był kryształ? Muszę sprawdzić tylko. Kryształ? Przysięgam, że był kryształ. Był, widzieliście? Aha, to punkt X P. Dobra, pa pa. Ja już muszę kończyć. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie. W górę. I pa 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 pa.